Witamy serdecznie, drodzy koledzy i koleżanki, Studio Hodowcy. Jesteśmy ponownie u Adasia.
Witam serdecznie.
Adaś, mistrz rejonu i mistrz w tym momencie oddziału.
Tak. Tak.
Zarazem też prezes oddziału Brzeg. Adaś, trochę może krótko o podsumowaniu sezonu, bo był trochę zwariowany. Wiadomo, przesunął się koronawirus, wszyscy na to zrzucali, ale trenerzy się nie przejmowali i jechali dalej.
Nie, no tak jak prędzej już mówiłem na którymś tam filmiku, do czwartego lotu było wszystko ok. Loty były lekkie, że tak powiem. Później nadzialiśmy się, kurde, na... W sumie miało być dobrze, bo to był chyba piąty lot bodajże. Mieliśmy 500. Miały gołębie zdążyć przed burzą. Okazało się, że złapała ich burza jakieś 70 km od domu. No tam troszeczkę było kijowo, że tak powiem. Trochę gołębi naginęło, co nie naginęło, no to się tak ściągało, to hodowcy byli zrezygnowali, no ale zrezygnowani, że tak powiem. No ale jak to się mówi, no mamy plan lotów, więc co? Jest plan lotów, musimy go realizować, więc kurde co, jedziemy dalej, nie? Gołębie się poschodziły. No i ruszyliśmy dalej, nie? Jedziemy następną 500, kurde, znowu łapie nas burza, znowu lot, kurde, no to dobra, wszyscy załamani, no ja pierdzielę, jeszcze jeden lot, ale jakoś później to poszło fajnie. Udało się, mówię, tam mistrza rejonu zrobić, chłopaki tak samo tutaj ode mnie z oddziału też dobrze polecieli. Mam najlepszego lotnika w rejonie, w oddziale wygrałem, w rocznych mam też mistrza oddziału, zobaczymy, jak to się wszystko uplasuje w okręgu. Mam nadzieję, że ten będzie bardzo dobrze. Aczkolwiek, no mówię, no sezon z tego, co mam kontakt z innymi hodowcami z całej Polski, no to w całej Polsce był taki troszeczkę pokiczkany, nie?
Pokiczkano, no.
Naprawdę, gołębie stare, dobre, no takie samice 3 zgubiłem, że za żadne pieniądze bym ich nie sprzedał, że tak powiem. A kurde, zaglądam za nimi już któryś tydzień z kolei, nie? I stare gołębie, które, kurde, 5-6-letnie ptaki na jednym locie, kurde, pogubiłem.
Rozumiem.
Może z własnej głupoty, może za dużo chciałem, kurde, że tak powiem, za dobrze.
Za duże pragnienie było.
Tak, może za dobrze, bo to człowiek, masz dać łyżkę, dobra. Kurwa, dam dwie, to będzie lepiej. Nie, to tak nie działa, kurwa. Jak jest łyżka, to daj łyżkę, nie? Później dopiero człowiek rozkminia, mówi, kurde, po co ty żeś to pacanie zrobisz, że tak powiem, nie?
Tak, tak. Adaś, a w momencie jak planowałeś sezon, to czy w strukturze karmienia, w strukturze suplementacji coś zmieniłeś w stosunku do ubiegłych lat? Czy leciałeś z tym samym programem lotowym?
Nie, no to ja tak, karma, można powiedzieć to samo wszystko, tam lekko mówię, jakieś koryguję, bo tam na początek lotów to troszeczkę Maciek mi podpowiedział, podyma, no to tam troszeczkę karmami, troszeczkę zacząłem, że tak powiem, Kombinować mniej, więcej, lżejszą, cięższą, aczkolwiek mówię, no przychodzą loty 500, 700, to no nie mogę za krótko trzymać gołębi, bo ten gołąb w tydzień czasu on nie jest w stanie się odbudować, że tak powiem, na lot 500 km, a jak przyjdzie 500, powiedzmy tam kurde gorąca pod wiatr, no to ten gołąb, który leciał tydzień prędzej 300 na speedzie, że tak powiem, no to wiadomo, nie może mieć masy za dużej ani nic, no to nie będę go w stanie odbudować tego ptaka, więc ja przygotowuję swoje gołębie na cały sezon, na te, mówię, 14 lotów, fakt, że było 12 lotów, a nie tylko mówię tam na 6 czy 5 lotów tych krótkich, nie?
Tak, tak.
Także suplementacja praktycznie ta sama, tam doszedł mi teraz ten Supermaniak Sport, nie?
Tak, Supermaniak Sport.
No i dorzuciłem jeszcze tego...
Tu jest Supermaniak Sport i zapraszamy do filmu produktowego, na którym to bardzo szczegółowo wyjaśniamy. Natomiast no, Adam mówi o mięśniówce dużo, także struktura roczna, białko, tak, leciało, no cały czas witamina C, ze względu też na temperatury, nie?
Tak, to mówię to zawsze polecam. Powiem Ci tak, jak przychodzi ciężki lot, 500 czy 700, czy nawet były to 300, czy tam konkurs parę godzin trwał, no to u mnie witaminę C dostają, kurde, w niedzielę, poniedziałek i wtorek. To nie przeszkadza, wręcz tylko może pomóc, nie, że tak powiem, nie?
To tak jak dla nas, cały czas możemy brać witaminę C.
No, także tu teraz przed Brukselą jak dawałem, no to też mówię, kurde, praktycznie dzień w dzień, kurde, witamina C była na wodzie, na wodę dawana, także tu nie było, zlituj się. Ale mówię, no ptaki, kurwa, są,
Olej na loty i pierzenie w strukturze rocznej też cały czas, tak?
cały czas daję olej w poniedziałki, nie? To nawet nie muszę pisać w zeszycie, nie muszę pisać na kartce, ojce to wie, że w poniedziałek idź na olej, lęgi, pierzenie, mówię tam.
Te pierwsze nasze aminokwasy to też w strukturze rocznej i tutaj my też rekomendujemy młodym bardzo.
Tak, to ja daję to w niedzielę. Młodym to mówię, białko syn dawał co drugi dzień praktycznie. No teraz już przestał, za dużo nie daje, także tylko raz w tygodniu. Ale jak mówię, po odłączeniu młódków, no to mówię, co drugi dzień białko. Jakby tam zobaczyć te jego młode, starsze, no to kurde, one wyglądają jak stare gołębie, że tak powiem, nie?
Mhm.
No, także no trzeba im dać, nie? Turbodoładowanie myślę, to jest ekstra sprawa, kurde, nie?
Turbo doładowanie, tak. Frakcja kreatyny, o której też w filmie produktowym dużo mówiłem. Natomiast bardzo dobrze się też sprawdza w tych wysokich temperaturach i tu rekomendujemy też w kierunku młodych bardzo.
Powiem Ci tak, ja jak wywożę gołębie tam na 80 km, no to turbodowanie zostają potem jak przylatują, nie?
No a regenerację, nie?
Syn, tak, syn zostaje w domu, mówię, albo jak ja z gołębiami, to syn jest w domu, jak syn jedzie, to ja jestem w domu, jeden miesza karmę, ja puszczam, dzwonię, że puściłem, no to mniej więcej już wie, kiedy będą, wszystko szykuję, także u nas to jest trochę może łatwiej, bo nas jest trzech w domu, teraz syn ma nocki, ja mam drugie zmiany, więc tak rano ja przypilnuję.
Więc łatwiej pilnować.
Tak, tak, o, syn dzisiaj wraca z drugiej strony, z nocki, to mijam się z nim po drodze, ja jadę z gołębiami, on przyjeżdża do domu, tutaj czeka, pilnuje, żeby tam ojca za bardzo nie obciążać. Wiadomo, ojciec jest troszkę starszy, także troszeczkę marudzi, zawsze pomoże. Jakby nie tato, to oczywiście nie byłoby tych wyników, które są.
Twój olej, jak podsumujesz pod koniec, jeśli chodzi o dawkowanie w trakcie sezonu?
Ja go daję zawsze w piątki, nie?
No.
W piątki jedno karmienie wieczorne, nie? Młodym go daję 2 razy w tygodniu. Wiadomo, młódki trzymasz krótko, więc kurde, to co im dasz, to one muszą zjeść i jeszcze dalej są głodne, nie? Więc młodym jak mieszam, to tyle daję, co powinno być, nie? Starym z kolei gołębiom, no to daję na pół dawki. Znaczy pół karmy mieszam. Jak zjadałem na przykład 2 kilo, no to mieszam kilogram karmy, 2 łyżki oleju, nie?
Zamieszam, mówię, kurde, i dopiero wtedy daję. Zjadają to z olejem, dopiero daję suchą karmę. Wiadomo, że one jak mają coś w karmie, to one nie chcą tego tak pobierać, nie? Czy to jest ten olej, czy ten lot, lęgi, pierzenie, to ten gołąb tego tak nie pobiera, więc rozrabiam, mówię, w kilogramie daję powiedzmy dwie łyżki oleju.
Tak.
To jest zarąbista sprawa, to 2 razy w tygodniu dla młódków sobie daję, tak.
I odpornościowo pamiętajcie,
No, to nie ma problemu z młodymi, ani nic, także.
że znakomicie działa, nie?
No i tu mówię, <clears throat> teraz byłem w sobotę u tego Maćka Dubkowicza, weterynarza, dałem młódki do badania, tam co mógł zrobić od razu, to zrobił od razu, wszystko ok, mówi, kurde, Adam, możesz lecieć. W poniedziałek, wtorek zadzwonisz, mówi do mnie, to ci powiem, czy tam jakieś salmonelki, pałeczek salmonelli nie ma, czy E. coli, mówi, kurde, no ale widzę po młodych, jak puszczam rano, mówi, jak idą w górę, chodzą, nie ma ich tam z godziny czasu, przychodzą, no to czyli wszystko ok jest, kurde, nie?
Za 2 dni próbny lot, to spróbujemy to nagrać i pokażemy hodowcom.
No. Tak, jutro mamy wtorek, koszowanie na próbny lot, to nie jest tam daleko, bo tam chyba 80-90 km, więc ja będę w pracy, syn zapakuje, ja jestem w środę rano w domu, popatrzę, jak przylatują. No takie przedbiegi, mówię, no, żeby te młódki przyczaić do sezonu lotowego.
I 15 start macie.
A tak, sobotę koszujemy już normalnie, lot konkursowy będzie w niedzielę, także zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Ja tam powiem tak, na młode mam tam część młódków takich, że tam syn szykuje na młode, ja mam część takich, że potrzebuję mieć na stare loty, nie? Nie będę ich tam W sumie rywalizujemy ze sobą na podwórku, tam jakieś zakłady sobie strzelamy, w tamtym roku zakłady żeśmy mieli, no to wszystkie praktycznie przegrałem, nie?
Czyli w sumie rywalizujecie ze sobą.
Ale mnie to cieszyło, że on wygrał.
Tak.
No taka jest zdrowa rywalizacja, nie?
Tutaj we wcześniejszych filmach pokazywaliśmy pana Staszka, czyli seniora, który rozpoczął całe działanie, jeśli chodzi o hodowlę. Mamy Adama, no i mamy Piotra. I teraz ojciec z synem rywalizuje. Znakomite przekazywanie na kolejne pokolenia.
Dziadek, on tam się w sumie nie wtrąca, on tylko przyjdzie troszkę pomarudzi, a może za krótko, może daj więcej, może to, a może tamto. No tak, ale ogólnie nie ojciec, mają tyle i tyle zjeść, więcej nie jedzą. Tyle i tyle, to tamto, nie? Posprząta w gołębnikach, posiedzi, popatrzy, lubi sobie usiąść, pogadać. Popatrzy, jak gołębie przylatują. Nie angażuje się w sensie takim, że tam typowanie gołębi przychodzi, coś, nie, on się nie pcha. Aczkolwiek gołębie to jest jego całe życie, że tak powiem, nie?
Tak, całe życie z tym żyję.
No, a
Ja z nim wiele razy rozmawiałem, tak opowiadał, jak zaczynał. Mam nadzieję, że go skłonimy kiedyś do wywiadu, jak to było dawniej.
powiem tak szczerze, on lepiej pamięta te gołębie, co miał 30 lat temu, niż te, co miał 4 czy 5 lat temu, nie? Miał tam 20 sztuk, czy ile, czy 30 i on całe życie opowiadał o tych gołębiach, które miał 30 lat temu. Więc co to były za gołębie? Mówię, jak to teraz, mówię, robię mistrzostwo oddziału, mówię, okręgu, mówię, to są gołębie, a nie to, co ty miałeś kiedyś. Jakiś ma tam sentyment do tych swoich starych gołębi, nie? No i tak to wygląda, no. Nic się u nas nie zmienia, no nic się nie zmienia.
Mamy nadzieję, tak.
Ja tam no, robię takie małe korekty, gdzieś tam coś dokładam, coś kombinuję, no wiadomo, no człowiek chce coś spróbować, nie? Coś więcej, coś mniej. Mam tam parę gołębi od Maćka, to mi się fajnie ta sownica sprawdziła, ona jako roczna teraz ma 9 konkursów, mówię, kurde, tam była parę razy u mnie na szpicy na budę, mówię, z maratonu też ją tak sadziłem, a dobra, idź, mówię, to jest eksperymentalny gołąb, mówię, może siądziesz.
Tak.
No i akurat siadła druga na budę, trzecia na oddział, mówię, kurde. Także mam z kim się pomieniać gołębiami, mam co tam, wiesz jak to jest, kurde, dobry hodowca tam szuka jak najlepszych gołębi, tak? Średni gołąb mnie na przykład nie interesuje, nie?
Jak mam gdzieś nabyć średniego gołębia, to go nie chcę wcale, kurde, nie?
No dokładnie. Liczy się materiał genetyczny zawodnika.
No, a z drugiej strony teraz też tam człowiek śledzi te oddziały i patrzy mniej więcej na rywalizację tych hodowców, nie wiem, czy są mocni, niemocni, kurde. Żeby to nie sztuka sprowadzić na przykład od mistrza tam, kurde, gołębia, okazuje się, że ten mistrz tak naprawdę nie ma z kim lecieć, nie?
Dokładnie, tak.
No, nie obliżając nikomu oczywiście, rzecz jasna, nie? Mistrz jest mistrzem, ale mówię, ja ogólnie to jest taki, że jak już coś puszczam do siebie do gołębnika, no to muszę mieć naprawdę, kurde, przetegowane tego gołębia, że od A do Z. Puszczam młode po tym gołębiu, po tych gołębiach, które na przykład mam sprowadzone, ciągnę młode, ale po tych młodych, młodych już nie ciągnę. Dopiero jak mi się sprawdzą te gołębie, dopiero mogę wtedy dalej puszczać. Tak żeby to w sumie nie rozprzestrzenić, w razie czego może być dobry gołąb, ale u mnie może nie zdać egzaminu, tak? Także może u mnie jest inny program lotowania, może inne karmienie, może to już nie pasować. No, dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo za poświęcony czas dla Adama, tak, i zapraszamy do oglądania na początek próbnego lotu, a później całego sezonu. Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy, do widzenia.